Samiec chce kopulować z samiczką. Czy będzie jakaś kopulacja? Siemaneczko mordeczki, to ja ReptileCham. Po krótkiej przerwie dwutygodniowej wracam na kanał. Nie było mnie z racji tego, że wyjechałem do Francji w Alpy, dokładnie do Les Menuires, gdzie robiłem naprawdę bardzo fajne rzeczy. Jednak nie poszukiwałem tam żadnych kameleonów górskich, mimo tego, że gór było tam naprawdę wiele, to tam akurat one nie występują. Brr. Było tam strasznie zimno, ale przyjemnie. Chciałem Wam jakoś wynagrodzić to, że mnie 2 tygodnie nie było, dlatego też tutaj znajduje się paczka, w której to się znajdują kameleony hełmiaste. I uwierzcie mi, jest tutaj parka, której to przygotowałem właśnie terrarium, jakie pokażę Wam za chwilę. Ale najpierw trzeba zrobić unboxing, także kto nowy, subskrybuje kanał, a już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania. Kameleony zamówiłem w dość ciekawy sposób, ponieważ napisałem do kolegi Marcina z Africantera, czy ma te osobniki, i napisał: tak Kamil, mam, i 2 dni później u mnie się pojawiły. Tak, teraz się właśnie one pojawiły. Ten unboxing będzie na pewno ekstra. Ja tych kameleonów jeszcze nie widziałem na oczy, także tym bardziej mam jakieś tutaj fajne zaskoczenie, mam nadzieję. Wiem tylko tyle, że są tutaj dwa kameleony, samczyk i samiczka, i takim kameleonom przygotowałem właśnie miejsce do życia, czyli terrarium. Terrarium jest o wymiarach metr wysokości, 50 cm szerokości i głębokości. Dobra, wypakowywujemy. Tak, jest pierwszy osobnik, jest drugi, jest też kubka. Tutaj mamy samiczkę, tutaj mamy z kolei samca. Samca od razu poznałem po hemipenisie, samiczka tego hemipenisa nie ma. Także najpierw otwieramy pudełeczko z samczykiem. Uwaga. U, jak mocno dobrze zamknięty jest. Voila. I zrobimy kilka zbliżeń. Bardzo spokojny. Kieruje się do samiczki, ale za chwilę go przerzucimy do terrarium docelowego o wymiarach metr wysokości, 50 cm szerokości i głębokości. Oczywiście terrarium mogłoby być mniejsze, ale ten gatunek kameleona jest nowym gatunkiem kameleona, chcę go poobserwować, dlatego też włożę go do większego terrarium niż jest wymagane. Samczyk jak praktycznie zawsze u kameleonów pięknie ubarwiony, z kolei samiczki trochę mniej, ale dalej urzeknąć mogą człowieka swoim wyglądem. Ten osobnik, jak zauważycie, ma żółte Tutaj kask, jak i pyszczek. Z kolei tutaj też podchodzi to pod żółć, ale bardziej bym szedł w stronę zieleni. Dobra, bierzemy teraz samiczkę, także samca odkładam na chwilę na bok. Sobie siedź tutaj. Nie, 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 nie. Tu jest samiczka, tu jest samiczka. Hola, hola. I otwieramy już naszą samiczkę kameleona hełmiastego. Mam problem z otwarciem tego pojemnika. Kurczę, jakie to jest problematyczne. Chodź, bo już się tak bardzo tutaj nasila twoja chęć wyjścia z tego pojemnika. I jak widzicie, samiczka jest naprawdę ekstra, żółtych kolorów. Nie tak kolorowa jak samiec, ale ubarwienie ma naprawdę świetne. O, strzeliło pudełeczko. No dobra, kameleon mi wchodzi do obiektywu, także wkładam je do terrarium i już Wam mówię dalej o tych pięknych kameleonach. Terrarium jest naprawdę spore, metr wysokości 50 cm, szerokości i głębokości dla kameleona, który ma od 20 do 25 cm długości ciała wraz z ogonem, jest wystarczające. Tutaj będą żyły dwa osobniki, samiczka, jak i samiec. Ja jestem pod wrażeniem wyglądu tych kameleonów. Są naprawdę świetne. Gdyby nie temperatury, jakie trzeba im zapewnić, myślę, żeby królowały nad Jemenami swoim wyglądem. Zauważcie, że mają hełm jednak mniejszy od Jemenów, ale dalej jest hełm. I te kameleony się nazywają kameleonami hełmiastymi, z kolei kameleony jemeńskie jemeńskimi. Samczyk jest odrobinę drobniejszy od samiczki, ale bardziej kolorowy. Halo, halo, wracaj, kolego. Gdzie idziesz? Kameleony są spragnione pewnie picia, jedzenia, więc wiecie, co zrobimy? Spróbuję je nakarmić i napoić. Pamiętajcie o tym, że niekoniecznie kameleony będą chciały jeść po podróży, muszą się czasami zaklimatyzować i dopiero potem będą jadły owady. Samiczka chce wyjść z terrarium. Hola, hola, wracaj. Wracaj, wracaj. Przygotowałem tam owady. Strasznie kontaktowe są te kameleony. Nie atakują mnie, chętnie wchodzą na rękę.
Tak jak myślałem, kameleony będą chciały pić po podróży, jeść niekoniecznie. Samczyk już tutaj zabrał się za picie z roślinek. Pamiętajcie, kameleony spijają wodę z roślinek, nie z jakiegoś wodospadu czy też miski, dlatego też standardowo zraszacie terrarium, a dodatkowo możecie zapewnić jakąś fontannę, jednak jeżeli będziecie mieli fontannę w terrarium, to kameleony zazwyczaj nie będą przy Was piły, bo jeżeli mają dostęp całodobowy do wody, to niekoniecznie chce im się pić przy właścicielach. Ten jest bardziej nerwowy i jest to samczyk. Nie dość, że mniejszy od samiczki, to jeszcze bardziej nerwowy. No dobra, ja będę się z Wami żegnał. Jeżeli odcinek Wam się podobał z tym nowym gatunkiem kameleona na moim kanale, koniecznie pozostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie napisać w komentarzu, czy chcecie o nim odcinek taki typowo hodowlany. Tymczasem ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Do usłyszenia. Cześć!